Jest dużo pogłosek już o tym, że to jest ostatni rok Roberta Lewandowskiego. I teraz dwa pytania, o których sobie podyskutujemy. Co myślisz z jego karierą dalej? Czy to już będą, nie wiem, MLS-y albo Arabie i po prostu parę lat emerytury na wysokiej pensji? Czy jeszcze w Europie myślisz, będzie chciał się poszarpać?
On odrzucił podobno tą ofertę 100 milionów rocznie z Arabii, więc myślę, że go tam nie ciągnie.
Ja bym nie odrzucił. Ja bym nie odrzucił.
<laughs> Nie odrzuciłbyś? Ej, ale tak właśnie, wziąłbyś na jego miejscu, czy byś odrzucił?
Nie.
Na miejscu jesteś Robertem i odrzucasz, czy idziesz?
Nie no, na jego miejscu. A ja wiem, czy jego stać, czy nie stać na rzeczy. <laughs> Nie, tak szczerze mówiąc, szanuję to mega, bo raz, że myślę, wiesz, kompleksowo o życiu. Masz rodzinę, masz dzieci, dobrze się tam czują, biedny nie jesteś.
No ja też.
A poza tym ja uważam, że przyjdzie czas, że nawet jak już mu 100 baniek nikt nie da, to i tak jeszcze ktoś będzie mu chciał posmarować, żeby tę emeryturkę gdzieś odhaczył. Natomiast ja na jego miejscu, powiem ci szczerze, na tę emeryturkę to bym se szedł jednak do Stanów niż do Arabii.
Ja też.
No, tak życiowo.
Ja też. I tak nawet biznesowo, bo może w Arabii by ci zapłacili więcej, ale tak, żeby wizerunkowo robić fajne rzeczy, pojawiać się w fajnych miejscach, programach, mieć takie fajne współprace, otaczać się gwiazdami, no to Stany. Myślę, że to jest rozsądny kierunek.
No.
Więc ale myślę, że to ostatni rok i emeryturka MLS.
Dokładnie.